Na budowie tego domu pod Warszawą właśnie zakończono układanie pokrycia dachu. Byliśmy tam z kamerą, by w jednym filmie spróbować powiedzieć Wam wszystko o blasze na rąbek stojący Ruukki Classic Silence.
Żeby zrobić ten dom ciekawszym, zdecydowaliśmy się na dach bezokapowy.
Jerzy Dowgird buduje swój pierwszy dom.
No i żeby najłatwiej osiągnąć taki efekt, zdecydowaliśmy się na pokrycie dachu blachą. Blachę Ruukki wybraliśmy ze względu na dobry stosunek jakości do ceny. Skonsultowaliśmy się z naszym wykonawcą, który jak najbardziej potwierdził, że jest to fajny produkt warty polecenia.
Blacha Ruukki Classic to produkt, który idealnie wpisuje się w trendy nowoczesnej architektury.
Jarosław Orłowski zajmuje się szkoleniem dekarzy, jak nikt inny zna się na dachach z blachy.
Mamy ku temu okazję, żeby pokazać Państwu kilka ważnych szczegółów dotyczących montażu tej blachy oraz jej zalety.
Blachy na rąbek prefabrykowany montowałem na różnych dachach, nie tylko na dwuspadowych, ale również na wielopołaciowych.
Paweł Rojek, dekarz, najczęściej układa blachy Ruukki.
Prefabrykowane blachy na rąbek typu Ruukki Classic są imitacją tradycyjnego rąbka stojącego. Z tym, że mamy dużo łatwiejszy montaż pokrycia i to wszystko przede wszystkim dużo tańsze.
Blacha na rąbek stojący to pokrycie tradycyjne w wyglądzie, a technologicznie bardzo nowoczesne.
Blacha Ruukki Classic dostarczana jest na budowę w arkuszach zoptymalizowanych do długości połaci dachowych. Dostarczona blacha ma unikatową strukturę, wytłaczaną strukturę, która poprawia względy estetyczne pokrycia dachowego oraz matę wygłuszającą, która obniża poziom hałasu o 6 dB. Minimalny kąt nachylenia dachu dla paneli Ruukki Classic to 8 stopni, jeżeli nie ma na połaci dachowej żadnych przeszkód typu okno, komin, lukarna. Jeżeli takie elementy występują, to jest to kąt 14 stopni.
Zaletą blach na rąbek jest przede wszystkim wygląd estetyczny oraz to, że nie ma nigdzie widocznych wkrętów, nigdzie nie dziurawimy blach.
Wytłaczana blacha ma uformowany rąbek, który łączy się na zamek zatrzaskowy, na klik. Na dachu układane są najpierw kontrłaty, a następnie łaty. Do nich przykręcane będą panele. Podkonstrukcja zapewnia wentylację dachu pod blachą.
Łaty nabijamy w rozstawie od 25 do 30. Są to łaty o przekroju 3,2 na 10.
Dzięki podwyższonej sztywności wytłaczanej blachy, rąbek stojący Ruukki można układać i na klasycznym deskowaniu, i na połaci, na której ułożono membranę. Przed nami najważniejszy etap, decydujący o pięknym efekcie końcowym.
Zanim przystąpimy do montażu paneli Ruukki Classic, powinniśmy idealnie wypoziomować dach.
Prostowanie polega na tym, że rozciągamy żyłki po wszystkich rogach budynku, czyli na dole, na górze i po skrajnym obwodzie tego dachu i puszczamy żyłki. Wtedy ustalamy poziom ogólny dachu i do tych żyłek prostujemy resztę dachu.
Podnosimy łaty do danej wysokości i przykręcamy specjalne wkręty do prostowania. Dach pod rąbek prefabrykowany Ruukki Classic musi być prostowany prawie że do milimetra. Okazało się, że ten dach wymaga prostowania praktycznie po całej powierzchni dachu. Maksymalnie łaty były podnoszone o 3 cm.
Blachy na rąbek stojący mają naturalną tendencję do niewielkiego falowania na dachu. Przyczyna to wydłużony kształt oraz rozszerzalność termiczna blachy. Pokrycie takie nigdy nie jest idealnie płaskie. To nie wada blachy, lecz cecha szczególna. Powodem falowania nie powinna być nierówna płaszczyzna. Na właściwie wypoziomowanym dachu blacha na rąbek stojący ma tylko minimalną tendencję do falowania. Inwestor może być spokojny. Układanie pasa nadrynnowego.
Pokrycie Ruukki Classic to składowa wielu istotnych elementów. Jednym z nich jest pas nadrynnowy, spełniający dwie podstawowe funkcje, czyli sprowadzenie wody do rynny i jako element, do którego montowany jest panel.
Pas montowany jest w linii okapu. Rąbki tworzą linię pionową, pas nadrynnowy poziomą. Panele i pas nadrynnowy mają tworzyć kąt prosty. To ważne zalecenie. Panele blachy na rąbek zawsze układa się od prawej do lewej strony dachu.
Układanie blachy zaczynamy od rozmierzenia blachy. Ważne jest to, żeby rozmierzyć to tak, żeby z obu stron, jeżeli ma być cięta, żeby była równe odcinki blachy. Jeżeli zaczynamy pełnym arkuszem, to kończymy również pełnym. Jeżeli zaczynamy ciętym arkuszem, to istotne jest to, żeby ten cięty arkusz miał taki sam wymiar jak ostatni arkusz układany.
Zobaczcie ten przemyślany sposób montażu.
Montaż paneli zaczyna się od przymocowania haftr mocujących panel szczytowy.
Montujemy pierwszy arkusz i mamy gotowe otwory montażowe, w których wkręcamy w łat wkręt płaski, oczywiście systemowe Ruukki. Kolejny arkusz, który jest wpinany w to zapięcie, zamyka nam się arkusz i przykręcamy znów wkręty, które nie są widoczne później przy końcowym efekcie.
Otwory montażowe rozmieszczone są wzdłuż rąbka. Są podłużne, by umożliwić pracę arkuszy podczas rozszerzania się i kurczenia wywołanego zmianami temperatury otoczenia. Pierwszy i ostatni arkusz blachy przykręca się do każdej łaty. Wszystkie arkusze pomiędzy są mocowane do dwóch górnych łat, do trzech najniższych łat oraz do co drugiej łaty pośrodku.
Zwróćmy uwagę, w jaki sposób elementy systemowe Ruukki Classic ułatwiają jego prawidłowy montaż. Rąbek zatrzaskowy, otworowana listwa montażowa redukują do minimum możliwość popełnienia błędów w trakcie instalacji.
Każdy fachowiec musi o tym wiedzieć, że nie można dokręcać blachy zbyt mocno. Ona musi być dokręcona z odpowiednią siłą, najlepiej z delikatnym luzem. Są tam specjalne tuleje, gdzie panel nam pracuje, tak? On się rozszerza i kurczy i przykręcenie tego na stałe powoduje nam zbyt nadmierne falowanie blachy.
Panele są połączone. Można usunąć taśmę ochronną z zamka. Przy okazji pokaz chodzenia po dachu z blachy na rąbek. Dekarze chodzą po zamku, nie po blasze.
Montaż elementów kalenicy. Najpierw mocowana jest listwa podgąsiorowa. Ważne, by listwa była mocowana do paneli, a nie do łaty, ze względu na rozszerzalność termiczną blachy. Gąsior mocowany jest wkrętami do listwy podgąsiorowej. Gąsiorów nie łączy się ze sobą, znów ze względu na rozszerzalność termiczną. Ważnym atutem pokrycia z blachy Ruukki jest systemowość.
Często ze względów projektowych zachodzi konieczność zamontowania na pokryciu dachowym dodatkowych elementów, kominków wentylacyjnych, przejść antenowych czy przejść solarnych. Akcesoria dedykowane do paneli Ruukki Classic pozwalają wiele z tych problemów rozwiązać w sposób właściwy.
Rozwiązania systemowe to także elementy bezpieczeństwa.
Przegląd dachu, usługi kominiarskie, telekomunikacyjne wymagają wejścia na połać dachową. Pamiętajmy zatem o elementach komunikacji dachowej, które zapewniają maksimum bezpieczeństwa dla osób serwisujących. Kształt profilu Classic, jego płaska powierzchnia może być przyczyną gwałtownego osuwania się zalegającej na dachu pokrywy śnieżnej. Dlatego szczególnie na dachach bezokapowych niezmiernie istotne jest, aby zadbać o bezpieczeństwo, montując bariery przeciwśniegowe. Zaletą elementów systemowych Ruukki jest to, że montowane są do rąbka, czyli w sposób bezinwazyjny dla całego poszycia dachowego.
Pan Jerzy ma powód do zadowolenia. Jego dom ma nowoczesny dach w tradycyjnej formie blachy na rąbek stojący. Najlepszym dowodem trwałości tego pokrycia jest gwarancja.
Inwestorzy mają do wyboru powłoki, których charakterystyka decyduje o długości gwarancji. W najwyższej klasie jakości Ruukki Polska udziela nawet 50-letniej gwarancji technicznej, tak jak właśnie w tym przypadku.
Ruukki Classic Silence. Szerokość 47,5 cm, długość do 10 metrów. Blacha jest wyjątkowo sztywna dzięki wytłaczanej strukturze. Powłoka GreenCoat Pural Mat zwiększa odporność blachy na korozję, promieniowanie UV i uszkodzenia mechaniczne. Specjalna włóknina na spodniej części arkusza, o której mówił nasz ekspert, zwiększa izolacyjność akustyczną całego dachu.